Witam cię serdecznie, drogi widzu, na kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj poglądamy sobie coś trochę cringe'owego, może się nam coś przyda, to musimy sprawdzić, a mianowicie dzisiaj będziemy oglądać lifehacki z 5 Minute Craft, legendarne można rzec lifehacki, ze względu na to, że są bardzo specyficzne, można to tak nazwać. Przypominam wam tylko, żebyście zostawili łapę w górę pod tym materiałem i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, ze względu na to, że im więcej łapek w górę będzie, tym szybciej pokaże się kolejny materiał. Być może, że jutro. Oprócz tego, jeżeli nie śledzicie moich streamów, to zapraszam was serdecznie na twitch.tv/diabeł6, gdzie odbywają się codzienne transmisje, albo na Shoteła, na którym macie całe wideo z moich transmisji, jeżeli nie możecie być wieczorami. A teraz nie przedłużam już, lecimy do odcinka. Dobra. Pierwszy lifehack. What's your favorite lipstick color? Lipstick Czemu to jest stopa? Jak to ma być lipsztyk? Lipsztyk do ust! What? Co? I to był już pierwszy, czekaj, muszę cofnąć, bo to aż mnie zdumiało. Czyli, drogi widzu, jeżeli masz za dużą stopę, to nie kupuj nowych butów, tylko kurwa pomaluj sobie palec na różowo, pod kolor twoich butów. XD. Okej, to jest jakiś perfekt pewnie układ ust, tak? Żeby były idealnie pomalowane. Dobra. Aha, i zaznaczasz sobie linię. Dobra, no jakby nie korzystam ze szminek, nie zdarza mi się, ale dziewczyny, może się wypowiecie, czy to działa, czy nie działa. No usta wydają się całkiem pełne, więc cholera ma to sens. Ty, no, wyglądają całkiem dobrze pomalowane. Ja kiedyś próbowałem dla beki się z Enigmą swoją drogą na streamach kiedyś malować. Robiliśmy sobie make-up z kolegą, no i no nie udało mi się za dobrze pomalować ust, ale myślę, że z tym sposobem dałbym radę, no. Będzie trzeba stestować jeszcze raz. Jeszcze raz trzeba będzie zrobić z 5 minutes life hacks. No ale trochę nie rozumiem kontrastu. Pierwszy lifehack, w którym laska sobie maluje cały palec, nie paznokieć, pod kolor buta, a później rzeczywiście coś, co może się przydać. Jestem zagubiony. Holy shit. Następny lifehack, moi drodzy. Nie ma żadnego opisu. Mamy jajko i waciki. Koleś jest w jakimś czymś jakby do smażenia pączków, takim apronie. A to jest babka chyba. Babka, no. Okej. Jakby, po co używać do tego jajka? Po co używać do czyszczenia jajka, skoro możemy, nie wiem, wodę użyć? Niepotrzebny ci jest wacik. Zresztą to będzie tylko jeszcze bardziej uwalone od tego jajka. Okej. Okej, to ma sens na przykład, nie? Bo mamy jakąś naklejkę na ciuchu i żeby nie pozostawiać tych takich farfocli, co zostają, gdy coś odklejacie, takie końcówki karteczki, nie? Które są przyklejone, to rozpuścić klej od spodu. To ma sens, to ma giga sens.
Flat hat. Okej. Żeby zrobić dzióbek na czapce. To też jest dobry lifehack, nie? Czyli co, to jest zawsze tak kontrastowo? Jeden do dupy, który nie ma totalnie prawa działać i dwa takie, które są w miarę sprytne. Ja szczerze powiedziawszy nigdy nie chodziłem w czapkach, bo zawsze tam wolałem mieć fryzurę na wierzchu. Nawet jak jest giga zima, to nie zakładam czapki. Ale no, rozumiem, bo ta czapka się troszeczkę inaczej prezentuje, nie? Gdy ma ten dzióbek taki. Dobra, kolejny lifehack. Czekaj. Trochę jestem zagubiony. Wait, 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 wait a second. Pudło nie ma dołu. Worek też nie ma dołu. Zakłada worek na pudło bez dołu. Raczej na nie pudło, tylko wiaderko. Wkłada kwiatka z doniczką do wiadra. Zawija do góry. Okej, no do przenoszenia, jakby do przeprowadzki widzę zastosowanie, nie? Gdzieś się przeprowadzamy, nie chcemy, żeby nam kwiatki gdzieś tam się połamały podczas pakowania, chociaż i tak się pewnie połamią, jeżeli będziesz w taki sposób transportowała, koleżanko. Ale no jest mniejsza szansa stawiam. Dobra, no dobra, okej. To szkoda tego wiadra, tak jakby wycinać spód od wiadra specjalnie tylko po to, żeby kwiatki zapakować? I don't think so. No ale wyjście jest. Ale to działa, to na pewno działa. Tak się, nie rzeżuchę, choć nie rzeżuchę, dokładnie, tak się sadziło rzeżuchę. I też grzyby można tak zasadzić w sposób, że zalewasz właśnie papier toaletowy, wyciągasz rolkę z środka. To jest w ogóle lifehack, którego albo się w szkole uczyłem, albo od mojej mamy. Ale to działa w 100%. Jak robisz jakiś wysiew, to da się zrobić to w ten sposób, tą pierwszą fazę, później sobie to przekładasz gdzieś indziej. Wiem, że są też takie grzyby z tym smakiem umami, takie te specjalne chińskie czy tam japońskie. Sorry, nie znam się. I da się też je hodować właśnie na papierze toaletowym. Także potwierdzone. I to chyba nawet są grzyby. I to możliwe, że są nawet dokładnie te same grzyby, o których mówię. Chociaż tamte były takie malutkie te grzyby. No ale tak, potwierdzony lifehack, to nawet nie musicie tego sprawdzać. Znaczy, możecie, bo to działa po prostu. Go next.
I've been wandering down the same road back in the
Czy to jest jakiś zwykły klej? No mam nadzieję, że nie. Wydaje mi się, że to jest jakiś specjalny klej do szkła czy coś takiego, no bo mamy szklaną płytkę, tak? Z tyłu. Okej.
town, talking on the phone with you, Who knows what we should do?
No, lifehack, nie lifehack, no gościu zbił szybkę, wydaje mi się, że w bardziej humanitarny sposób można by było tą szybkę ściągnąć oczywiście. No, nie wygląda na nic trudnego, ale z autopsji też powiem, że jeżeli coś wygląda w internecie na proste, nie zawsze takie jest. Ja miałem do czynienia ostatnio z zepsutym padem, znaczy z zepsutym. Uciekała mi jedna gałka do lewej strony, najprawdopodobniej była zabrudzona w środku. No i Bartek próbował oczywiście ją na swój sposób wyczyścić. No i rozjebałem całego pada, no co wam mam powiedzieć. Kabelki jakieś poprzecinałem w środku i musiałem kupić nowego niestety. Wydatek niepotrzebny. Ale no nie zawsze warto jest. Można spróbować, ale jak wam raz nie wypali, to ja na przykład sparzony już nie będę próbował drugi raz rzeczy, której wiem, że mi nie wychodzi. Ale no to wyglądało na dużo prostszą operację, aniżeli wymienienie tego analogu. Chociaż no jakby, rozumiecie, nie? Jakby to tam musisz tylko rozkręcić pada i nie wyszło. A tutaj musisz zbić całą szybkę, ściągnąć ją, ściągnąć klej. Cholera, nie wiem, czym zaryzykował. Szczególnie na iPhone'ie, który jest drogim sprzętem. Dobra, teraz mamy szybkę z przodu. I tu już mamy rozkręcanie. Oj, Nemezis.
Tortured. 'Cause when we try to do things right,
I oj, tu, tego, o, fu, nie dotykam, nie dotknąłbym, nie tknąłbym nawet na milimetr. Tu już mamy odkręcone blaszki. Ja wiem, że mamy tylko i wyłącznie jakieś tam rzeczy, które musimy wpiąć delikatnie. Wygląda to na dosyć proste, ale mimo wszystko bym się bał. Jakby może był jakiś starszy sprzęt, spoko, jeżeli bym wiedział, że na przykład za dużo nie stracę, ale rozkręcanie i wypinanie rzeczy w środku fona, o shit.
it always ends up with a fight. It's really messing with my head. Too bad, my friend, she said.
Zawsze boję się tych stickerów, nie? Bo on je tak ciągnie tak bardzo mocno, że tam jakby coś strzelało w środku. Nie wiem, czy to są jakieś takie taśmy montażowe po prostu, żeby łatwiej było wsadzić tą baterię, która ma utrzymać tą baterię w środku? Na to wygląda. Okej, ale w oryginale, znaczy w oryginale, w zastępniaku też mamy takie taśmy na dole, więc możliwe, że to jest specjalnie po to, żeby łatwiej tą baterię wyciągnąć. Tak jak mówię, w żadnym wypadku nie wygląda to w ogóle skomplikowanie, nie? Bo tam wykręca dwie blaszki, wsadza baterię, wyciąga essa. Jakby każdy z nas wie, że stracimy wtedy gwarancję, ale kogo obchodzi gwarancja od Apple'a, bądźmy szczerzy, tylko telefon kosztuje, nie wiem, 6 koła pewnie, a wymienienie płytki jakieś w środku 3000, więc serio, <laughs> lepiej chyba spróbować samemu, nie?
Won't you just drop dead? Drop dead for me. I think I like that instead.
Oj, to jest coś, czego zawsze się obawiam, jak ci osłonka od lensa się rozbije. To jest tak małe i delikatne. Wystarczy, że tam będzie jakiś okruszek na tym lensie i ten lens już może nie działać tak, jak powinien, nie? Tam nawet jak dotkniesz to ręką w złym momencie, to już jest problem, nie? Bo zostaje malutki ślad na soczewce i aparat już nie będzie działał tak, jak powinien.
Let's have a little conversation alone.
No i w tym wypadku totalnie bym nie zaufał. Patrzcie, co tam się dzieje. Patrzcie, co tam się dzieje na dole. Widzicie? Są takie mikro okruszki wszędzie. Imo to jest totalnie beznadziejnie zrobione tutaj. 5 Minute Crafts, nie postaraliście się. Lens jest cały brudny. On nie będzie działał tak, jak powinien. Okruszki tego zepsutego starego przykrywałka tam są w środku. Mołdo, to nie zaśmigo, czaisz? Dobra, fu, go next.
Riding car with you.
O!
We had our love song.
Gdybyście przypadkowo mieli fotel pełny case'ów od telefonu, to się dla was przyda. Kurwa, to? Dlaczego? Nie lepiej tam już było rzeczywiście zrobić to tymi case'ami, stary, wpierdoliłeś tam totalnie działającego iPhone'a, nie? Nawet już mówię, dobra, będzie jakieś zastosowanie, może po to, żeby, nie wiem, w łazience to krzesło postawić, żeby było jako przenośny taki telewizorek, to jest 5 Minute Crafts, to się może wydarzyć wszystko, nie? Ale kurwa, tego nawet nie podładujesz, mordo. Tam nic z tym nie zrobisz, to jest telefon do wyrzucenia, możesz położyć na nim dupę tylko.
It's just the milk went sour.
What the fuck? A, to jest kolejny!
We
A nie, dobra, to jest case. Najgorzej jest, że my wiemy, że tam jest ten iPhone. I pytanie, kurwa, kobieto, czy jesteś z siebie dumna? Czy jesteś z siebie dumna? Ale ile podbiło wartości to krzesło? Od razu lepiej, krzesło było warte jakieś, no Elixie dwa kasztelany ciemne, a teraz jest warte 4, bo kurwa iPhone w środku nie działa, jest do wyjebania na śmieci, no kurwa, to tak robi. Okej. Znaczy jakby to ma sens, takie segregowanie sobie ciuchów, bo gdzieś wyjeżdżasz, żeby wiedzieć, do czego jest co, no ale to jakiś lifehack, równie dobrze masz przegródki na to, albo mogłaś poukładać je po prostu w tym i wyciągnąć, jak przyjedziesz. Whatever? Useless hack bardziej. To jest cement? Okej. Po co to jajko? Wow. Przecież ta puszkę będziesz musiał rozbić najpierw, tak? Musisz coś wyciągnąć z tego cementu. To nie jest tak. Ta puszka będzie przyklejona. No ale okej, jeżeli to była pełna puszka, otwieramy ją, gaz się jakby tego wywołuje, łatwiej ją będzie wyciągnąć. No dobra, ma to sens, ale po chuj? Mołdo? Nie? Może się komuś to podoba, no ale cholera.
Kurwa, tu ma zmieszane uczucia. Szczerze powiedziawszy, nie wygląda to najgorzej, jakby to trochę zeskrobać, zeszlifować te boki, jakby dokleić trochę więcej tych balonów, ale mniejszych. Miałoby to swój urok, jakby widzę to jako może akwarium swojego rodzaju i to chyba jest akwarium swoją drogą, nie wkładam tam kwiatków samych, tylko pytanie, czy by się rybki nie męczyły, ale okej, jakby widzę rozwiązanie, jest beznadziejnie wykonane to, co zrobili tutaj, ale widzę rozwiązanie do tego. Taki surowy, loftowy klimat, puszczasz sobie coś takiego w kąciku, wiesz, mordeczko, jakieś stare cegły takie poprzekrajane w pół na ścianach, czarna fuga, cyk, cyk. No miałoby to sens, nie? O, uff, to są nieżywe ryby. Znaczy nie takie, że nieżywe, tylko że one nigdy nie... No to są zabawki, wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> Co to za sprzedaż? To jest jakiś masażer? <laughs> To jest naprawdę dla opór leniwych ludzi, nie? Dla opór leniwych ludzi. No dobra, okej. No, zadziała zapewne, ale po co? Co to będzie? O kurwa, to są totalnie najbrzydsze podstawki pod kieliszki, czy pod kieliszki, może pod kubki, jakie w życiu widziałem. Tak się zastanawiam, bo stawiam, że te materiały, z którego oni właśnie zrobili to, pomijając fakt, że musisz zepsuć foremkę na lody, bo raczej już bym nie używał, jeżeli tam dajemy jakieś dziwne rzeczy do środka. To tak średnio, nie? Możesz sobie korkowy podkładek kupić, który masz w milionie wzorów. Mordo, próbuj tego. Konsumpcja! To chyba będzie drapak. Będzie drapak dla kota. Oj tak. Leżanka? Nie, to będzie drapak. To będzie drapak.
Nie pierdol. Stop. Jeżeli to jest to, co myślę, to jest to wyjątkowo niebezpieczne, okej? Okej, jest tu bujanka dla kota. Nie wiem, dlaczego przez chwilę mi przyszło do głowy. Znaczy wiem dlaczego, bo to kurwa tak wygląda, że będzie to bujak, ale dla kida, dla małego bachora, nie? Taki kaszojacik jakby miał się tu pobujać, to no, podejrzewam, że za dużo gerberka i mogłoby pierdolnąć cała konstrukcja, więc nie polecam, ale kota nie za bardzo upasionego można by to wrzucić, chociaż tak to rozpierdolić. Przecież koty się ruszają jak dzikie. Shit, no fajnie to wygląda, ale zastosowanie maksimum do tygodnia stawiam al dente. O, nie mam dźwięku. O, no tak, najgorzej. To mi się przyda, jak będę kiedyś panną młodą. <laughs> Ale to ma sens, okej? Dobra, jakby korzystanie z toalety w sukni ślubnej to jest imo dobry, dobry lifehack, nie? Myślę, że już dawno opatentowany przez panie, które takową suknię posiadały. Ale no, ja bym nie wpadł na pierwszy rzut taki ten. Raczej bym podwinął za siebie, gdzieś na łeb sobie zarzucił, jak ten, jak jakiś kaptur w Asasynie. A tu można usiąść z przodu. No, clever one, clever one, tylko trzeba mieć tyle miejsca w kiblu, nie? Pończochę chyba, tak się to nazywa, ta. Zakolanówki, zakolanówki. To najgorsze uczucie, no. Nieraz swoją babę wyciągałem z piachu, jak się zakopała. Kurwa, no proste, że tak, <laughs> mordo! Proste, że tak! Jeżeli zapadasz się w ziemię, nosząc szpilki, wystarczy, że masz przy sobie wielki, kurwa, cementowy klocek, który będziesz sobie kładła pod nogi, moja droga. I czego nie wiesz, czego nie rozumiesz. Ja to falbanki obcina, tak? Jakieś z cyckonosza. I po co to? Koleżanka właśnie w tym momencie zrobiła biustonosz z biustonosza. Wow! Jakiś wystrój. No to takie ślubne lifehacki, ślubne lifehacki. Może się przydadzą w końcu. Znaczy na razie nie planuję, ale chyba już czas. No ładnie, ładnie. Ale wydaje mi się, że są od tego ludzie, którym się płaci wcześniej, żeby udekorowali ci salę, żeby wyglądała ślicznie. A nie będziesz jako panna młoda, powiedzmy, chodzić i sobie kurwa dekorować sama krzesła. To nie ma sensu, nie? Trytytki. Oj tak. Ulubiony wynalazek Woodstockowiczów.
Chwasty z trytytkami? Ej, o dziwo to wygląda całkiem spoko, no ale ile to wytrzyma? Przecież to są ucięte gałązki, to nie ma dostępu do wody, przecież to zdechnie zaro. Jakby too much effort za wygląd, nie? Jakby to też zaraz padnie. Ale pomysł całkiem spoko, jakby tam jakaś woda była, przepływ, coś, żeby to utrzymało te chwasty. Lepiej? Lepiej? O nie, to kurwa tych, których się boję, nie? Jest telefon, jest silikon, oni coś odjebią zaraz, to... Ja wiem, co to jest! Widziałem też takie zestawy sprzedawane dla par na walentynki, walewtynki, jak to zwał, jak zwał, tak zwał, że bierzesz sobie partnerkę za rączkę, rozumiesz, wkładasz do wiadra, rozumiesz? I wyciągasz później z tego plastera i zalewasz cemencikiem, nie? I później macie tak się trzymacie za rączki. Ej, to jest całkiem fajna jest sprawa, a tu będzie chyba holder na telefon robiony. Spoko, to jest do zrobienia, nie? I całkiem przydatne, znaczy przydatne, fajnie wygląda. Ale cwaniaki! Jaką zmyłkę puścili na... Nie, no nie wierzę. O, fuck. A jaką zmyłkę na początku puścili? Puścili, gdzie, wiecie, ręce z telefonem, patrz ta, patrz ta, będzie podstawka, nie? Pod telefonik. Cyk, elegancko i nagle szlifowanie. Mówię, kurwa, skrzydełeczka, co tu się dzieje? Okej, zaciekawiony. Już wiem, jak TikToki działają, nie? A najgorsze jest, że średni użytkownik TikToka nie wytrzyma do tej minuty ze względu na to, że trwa on powyżej 10 sekund i kurwa attention span mu głowę pierdolnie i będzie musiał 40 razy skipnąć to. Haha, funny trick, 5 minute crafts. Dobrze, a to są skrzydełka dla psa! No jasne, chociaż to może jeszcze zmorfować. Patrzmy dalej.
After some time, and I would see only me in the mirror, but you're still here looking at me.
Zaraz się okaże, że to kurwa jest miniwanna dla szczeniaka. Albo dla kota. Dla kota, dla kota, bo jest pies, kontrast, kurwa, idealny plan. Okej, jakby zaczynam podejrzewać, że to jest jakiś sprzęt do BDSM, wiecie, o co chodzi. Łapiesz faceta albo kobietę do wyboru, do koloru, zakładasz jej takie wróżko wdzianko, a później napierdalasz biczem po plecach. Podejrzane, podejrzane. Dziwne, że to na psie jeszcze testowała, nie?
Check my phone, think you're calling. I still sometimes pretend you're here
Nie, to są skrzydełka dla pieska. To są skrzydełka dla pieska.
when you're not. Oh, and I still wear your t-shirt.
Ej, i o dziwo to są całkiem fajne szelki, ładnie wyglądają. Znaczy myślę, że średnio będą działać, będą upijać bardzo mocno pieska i tak średnio, ale ładnie wygląda. Ładnie, przyznaję. Dobra, go next, starczy. Wygląda taki czat do jakichś reklam czy coś, a to jest jakiś epoxy, coś takiego? No super, giga protipy, ale z czego to jest?
A to widziałem, to widziałem. I to działa, serio, że można desery w takiej misce z czekolady robić. To całkiem spoko, nie? Też da się z tego takie na przykład krążki czekoladowe wylewać i jak robicie sobie kawę, to zalewacie ten krążek kawą i on się tak rozpuszcza, też fajnie to wygląda. Okej. Lifehack cukierniczy, ale fajnie wygląda i rzeczywiście da się go użyć. No to mogłoby być bardziej kreatywne. To chyba najfajniejsze. Ej, dobra, podoba mi się, w którą stronę to idzie. To jest taka synthwave'owa trochę sztuka, taki właśnie, takim bardzo mocno synthwave'owym stylu. Jest taka, można powiedzieć, sztuka klasyczna, starożytna może nawet, bo to jakieś takie popiersie jest, z uciętymi rękoma. Do tego ciemny kolor w tle może być na przykład, albo może być biały zostawione i dużo takich neonowych kolorów. Bardzo fajnie. Ej, to może być giga spoko. Aż bym zrobił coś takiego. I to jest giga niepotrzebny element, wydaje mi się, że jakby to było w minimalistycznym takim stylu zatrzymane, to by było dużo lepsze. Czyli wylewasz wiadro wody, znaczy wiadro jakichś tam kolorów na łeb i essasito.
There's no time to cry.
O kurwa, no i tego się obawiałem, to jest giga przekombinowane, nie? A wyobraźcie sobie teraz, że macie przyklejoną tylko tą taśmę, tylko tak, żeby ona ładnie rzeczywiście odeszła, a nie tak jak oni tutaj zrobili, bo wyglądało to tak, no al dente bym powiedział. Na tej jednej piersi jakby zostawione były te dwie gwiazdki, a reszta oblana całym tym giga chad. No to złoto na oczach skiepściło całą sprawę. Ale to jest spoko kmina. To jest coś, co bym sam postawił sobie na szafce, nie? Będziemy kończyć dzisiejszy odcinek lifehacków. Jeżeli wam się podobało coś takiego, odmienne aniżeli memy, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić taktyczną łapę w górę. Znaczy taktyczną. Musisz zostawić mordą łapę w górę, bo wtedy odcineczek będzie kolejny szybciej. I subskrybuj kanał, bo sporo z was nie subskrybuje tego kanału, a lubię, jak subskrybujecie, bo wtedy e-penis rośnie, jak ktoś subskrybuje twój kanał, wiecie o co chodzi, nie? I temu, co subskrybuje, też e-penis rośnie. Albo, no nie no, wagina to bez sensu. Ale na przykład piersi i pupa może urosnąć, chyba że ktoś ma za duże, to może zmaleć. Do wyboru do kolorów. Dobra, pierdolę głupoty, trzymajcie się, cześć.